Hejka Wam wszystkim w dzisiejszym filmiku. Na dworze robi się coraz cieplej, a co za tym idzie, przybywa miłośników miłosnych igraszek pod chmurką. Sądzę, że nigdy nie nagrałabym tego filmiku, gdyby nie to, co przydarzyło mi się 16 marca, kiedy wracałam z Wrocławia do Zielonej Góry pociągiem. Wracałam w godzinach popołudniowych, ale rano wypiłam bardzo dużo wody i wypiłam też kawę, więc w końcu mój pęcherz po prostu przestał ze mną współpracować i kazał mi się udać do toalety cudownej w PKP. Ja, jak to ja, jak zawsze musiałam szarpać się z tymi pieprzonymi drzwiami od toalety, których nigdy nie umiem otworzyć, bo one mi się zawsze zacinają, tak zawsze jest ze wszystkimi drzwiami, jednak nieważne. Kiedy ja się tak szarpałam z tymi drzwiami, przychodził po prostu obok konduktor, który był bardzo miły, nawet jak sprawdzał mi bilety, co się rzadko zdarza, i pomógł mi otworzyć te drzwi. Też z tymi drzwiami się strasznie szarpał, bo motyw był taki, że te drzwi się otwierały do pewnego momentu, tak jakby coś tam blokowało te drzwi w pewnym momencie i nie chciały się dalej otworzyć. I ja stałam spokojnie, czekałam, ten pan tam coś tam do mnie mówił, szarpał te drzwi, szarpał, aż w końcu te drzwi się otworzyły i naszym oczom ukazał się bajeczny obrazek niczym z filmów porno. Na pierwszym planie tego jakże cudownego obrazu możemy zauważyć mężczyznę odwróconego do nas plecami z odsłoniętym tyłkiem. Natomiast w głębi było widać twarz kobiety, która była tak zwrócona do nas, miała spuszczoną skórzaną spódniczkę i trzymała toaletę, która, nie wiem, mogła wypaść, mogło się coś stać, może oni po prostu, nie wiem, sprawdzali czystość, mierzyli, ile osób się zmieści w tym kibelku, więc zamiary mogły być różne na tym obrazku. Ewidentnie każdy człowiek, który by to zobaczył, zrozumiałby, że dochodziło tam właśnie do incydentu miłosnego, kiedy to mężczyzna i kobieta together like together, together, tam, no wiecie co. Moja reakcja była po prostu jak dziecka z przedszkola. Kiedy ja to zobaczyłam, to pierwszorzędnie zakryłam oczy i schowałam się gdzieś na bok. Konduktor od razu zaczął tak reagować dość gwałtownie, że co oni tam wyprawiają, że tak nie wolno, że każą im się ubrać, wyjść z tej toalety. Okazało się, że koleś, jak ja potem zauważyłam, ja jak to kobieta, zauważyłam, że miał obrączkę na palcu, dziewczyna raczej nie była jego żoną, była to dość młoda kobieta, bardzo skromnie ubrana, więc nie no sorry, ale muszę to powiedzieć i z pewnością miała zawód, który jest zawodem chyba najstarszym na świecie. Ja rozumiem, że człowiek ma potrzebę, że musi to załatwić, ale żeby tak w miejscu publicznym, w kiblu, no szanujmy się, jeszcze w PKP i Regio, rozumiem, nie wiem, Intercity, ale Regio, no. Ten incydent jest jednym z wielu, bo widziałam takich incydentów naprawdę już trochę w swoim życiu, a żyję na tym świecie 28 marca już 19 lat, więc trochę się tego nazbierało. Są dwie grupy ludzi. Jedna grupa to jest ta, która szuka przygód, a ta druga to jest ta grupa, która lubi coś robić ryzykownie, na przypale, bo nie wiem, czy wiecie, ale takie Stosunki w miejscach publicznych ogólnie są karalne u nas w kraju. Może się to równać karze 2 tygodni pozbawienia wolności, spędzenia tych 2 tygodni w areszcie, bądź 1,5-tysięczną karą. Osobiście bardzo współczuję osobom, które zostały na tym przyłapane, które na przykład zostały na tym przyłapane i które zostały nagrane i filmik został wrzucony na YouTube, bo takich filmików jest bardzo dużo, mimo wszystko na YouTubie można to znaleźć wszędzie, gdzie ktoś tam z kimś tam na jakimś zamku i gdziekolwiek tam. Tych filmików jest masa po prostu. Dla mnie przede wszystkim od takich rzeczy jest dom, szczególnie kiedy się idzie, że tak powiem, na całość, a nie jakiś cmentarz, parking, autobus czy cokolwiek innego. Zachęcam Was do tego, abyście subskrybowali kanał i byli na bieżąco z tym, co robię tutaj na YouTubie, do tego, abyście polubili facebook.com/wobecobiektywu. Możecie mnie znaleźć na Instagramie, Asku, Twitterze, wszystko macie w opisie i przypominam, że też możecie do mnie pisać kartki, kilka kartek urodzinowych już dostałam nawet, pomimo tego, że urodziny mam 28 marca, ale dwie kartki już przyszły. Adres, na który możecie wysyłać kartki, listy, co tam tylko chcecie, macie też w opisie filmiku na samym dole. Ja się z Wami żegnam, cześć, na razie, trzymajcie się i do zobaczenia w przyszłym filmiku. Hej!